Dzień dobry, nazywam się Magdalena Fudała-Janc, jestem lekarzem, psychiatrą i seksuologiem. Witam Was bardzo serdecznie w Boże Narodzenie 2024 roku. Jako psychiatra wiem, że ten czas świąt i czas Nowego Roku, przełomów roków jest dla ludzi bardzo takim trudnym czasem. Dlatego postanowiłam sobie, że rok 2025 wejdę na TikToka i postaram się przybliżyć Wam tematykę zdrowia psychicznego, zdrowia seksuologicznego. Trochę słów o sobie. Tak jak powiedziałam, jestem polskim psychiatrą i seksuologiem. Pracuję w Warszawie w In Via Klinika Zdrowia Psychicznego. Właśnie In Via w tym roku skończy 10 lat od momentu otwarcia, więc takie urodziny In Via dla Was, że trochę o zdrowiu psychicznym będziemy tutaj mówić. Czego mogę życzyć? Życzę przede wszystkim Wam, oglądających tutaj TikTok, który się dopiero co tworzy i debiutuje, życzę spokoju serca, bo myślę, że ten pokój serca taki prawdziwy jest bardzo, bardzo potrzebny. Życzę zdrowia, chociaż zdrowie psychiczne to nie jest brak choroby, tylko to jest dobrostan psychiczny, więc życzę zdrowia i psychicznego, i fizycznego. Życzę pełnej takiej radości, szczęścia, bo szczęście też się przyda. No i zapraszam do obserwowania profilu. Tutaj co jakiś czas będą pojawiały się informacje na temat, tak jak wspomniałam, zdrowia psychicznego, różnych zagadnień, różnych tematów. Jeżeli mielibyście ochotę pozadawać pytania, to bardzo proszę, z przyjemnością poodpowiadam na nie. Także raz jeszcze w te Boże Narodzenie w 2024 roku życzę wszystkim spokoju, radości i wszystkiego dobrego. I do zobaczenia.